Trener Wojciechowski to kawał historii tego klubu, szczególnie jeżeli chodzi o piłkę młodzieżową. Zaangażowany mocno w to, co robił. Pamiętajmy o tym, że nie tylko w samym klubie, ale też w szkole numer 1, gdzie mocno zajmował się jedynką, bardzo zaangażowany w nabór młodzieży, prawdziwy wychowawca i dbający o tych młodych zawodników.
Był po prostu trenerem z pasją, który całe swoje życie poświęcił dla piłki nożnej i dla młodzieży. Był to trener nie taki zwykły, tylko trener po prostu z powołania, z charyzmą, umiał współpracować z młodzieżą.
Odszedł dobry człowiek, pedagog, nauczyciel, wychowawca, trener. Zostanie taka pustka w grupach młodzieżowych w piłce nożnej, bo naprawdę to dla mnie był autorytet człowieka, który poświęcał więcej może czasu na boisku i z młodzieżą niż w domu.
Zawsze przychodzili ci chłopcy, bardzo grzeczni, sympatyczni. Pod jego wodzą zawsze przychodził, uścisnął dłoń, powiedział parę ciepłych słów i patrzyłem na tych jego zawodników. Ci tych, którym dzisiaj wręczałem ten puchar. Oni lgnęli do niego jak do prawdziwego takiego ojca.
Graj, Kądziu! Idź! Brawo, Konrad!
61. minuta spotkania na 5-0 dla Puławskiej Wisły podwyższa kapitan zespołu.
Można było z nim porozmawiać po meczu, powiedział, kto jakie błędy popełnił. Starał się nas wspomagać nawet i po porażkach. Po meczu bardzo dobrym, który zagraliśmy, zabierał nas na pizzę.
W szatni zawsze panowała miła atmosfera. Trener, jeśli nawet zauważał jakieś błędy popełnione, to nigdy nie krytykował, tylko mówił, jak to wyeliminować na spokojnie. Z trenerem tak naprawdę czuliśmy się jak z kolegą. Zawsze po meczu, czy dobrym, czy złym, zawsze mówił: chłopaki, głowa do góry, jest kolejny mecz, wszystko przed nami.
Naprawdę nie będzie chyba drugiego takiego trenera, który potrafiłby tak zmotywować nas.
Bardzo. Dawaj, dawaj!
Wojciechowski! Waldek Wojciechowski! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy!